Gdy zrobiłem odcinek, gdzie mrówki walczyły z karaczanami, powiedzieliście, że to niehonorowe, bo tysiąc mrówek spokojnie pokona takiego karaczana. I uczciwie byłoby jeden versus jeden. I dziś wam pokażę mrówki, które solują takie karaczany. Ale zacznijmy tę opowieść od początku. Gdy kupowałem wiecznie złe mrówki myrmikarie, sprzedawca zaproponował mi kolejne mrówki. I wyglądało to tak. Przyjacielu, mam tu takie fajne mróweczki. Może byś chciał je wziąć? Kolego, ale ja pieniążków nie mam. Patrz, jakie fajne mróweczki. No one są naprawdę super, stabilna kolonia. Mogę ci nawet trochę zjechać z ceny. Ja po chwili namysłu, dobra. I następnie przez miesiąc nic nie jadłem i patrzyłem, jak moje koty mają luksusowe życie. Grunt, że macie co oglądać. I zakupiłem mrówki Odontomachus rixosus. I moja kolonia posiadała około dwadzieścia robotnic, dwie królowe i trochę potomstwa. Rodzaj Odontomachus nie kojarzy się z wielkimi koloniami i taka kolonia Odontomachus rixosus może mieć do pięciuset robotnic. Plus jest szansa, że mogą się odbyć rójki w zbiorniku. I mają bardzo ciekawie zbudowane szczęki, które zamykają się w moment i wykonują takie kliknięcie. I są to też bardzo waleczne mrówki. I gdy kolonia już do mnie przyjechała i umieściłem je w ich zbiorniku, bardzo zafascynowałem się obserwacją, jak same mrówki polują oraz czy się zaaklimatyzują w moich warunkach. Wykonałem też bardzo długą rozmowę ze sprzedawcą, żeby poznać dokładne warunki, jak on je trzymał, co musiał utrzymywać i co musiał spełniać. No i okazuje się, że Odontomachus jest, przynajmniej według mojej opinii na ten moment, dość prostą mrówką w obsłudze, bo wystarczyło tylko nawadniać sam zbiornik, regularnie je karmić i mikroskopijnie dogrzewać. I mrówki fenomenalnie się rozwijały i nie było większych problemów z ich obsługą oraz obserwacją. Można byłoby nawet rzec, że idealne mrówki na początek. Jednak jeżeli nie dopełnimy jakichś z tych warunków, mogą pojawiać się problemy, dlatego tych mrówek nie polecam wam na początek. Choć jeżeli decydujecie się na mrówki aktywnie polujące, moim zdaniem w pierwszej kolejności możecie się rozglądać za Odontomachus, a Harpegnathos venator oraz Myrmecję odstawić sobie na późniejsze plany. Bo posiadając całą tę trójkę, najlepiej mi się hoduje Odontomachus i sprawiają też najwięcej frajdy. Co ciekawe, sam sprzedawca mi sprzedał takiego tipa, że one za bardzo się nie spinają po plastikowych powierzchniach i początkowo wydawało się mi to logiczne, bo obserwując moje mrówki, one się w ogóle na to nie decydowały, jednak po czasie zaczęły to wykonywać, dlatego musimy mieć barierę ochronną plus zamykać ten pojemnik. I gdy podałem pierwsze karmienie żywymi owadami, byłem bardzo zaskoczony, jak one waleczne są. Wyobraźcie sobie, że momentalnie doskakiwały do takich młodych karaczanów tureckich, Pochwytywały je, następnie je szybko żądliły, no i przenosiły do kolonii, żeby pożywiły się nimi larwy oraz one same. Warto też wiedzieć, że Odontomachus można też karmić miodem i musimy to robić naprzemiennie z owadami karmowymi. I w przeciągu kilkunastu minut upolowały wszystkie karaczany i te, które nie były im potrzebne, trafiły na śmietnik. Byłem bardzo zaskoczony, tym bardziej, że płakałem potem, że za dużo im dałem i potem marnują żywność. A mrówki w Afryce głodują. Minął tydzień, od kiedy wpuściłem moją kolonię do naszego zbiornika i one zaczęły sobie kopać też mrowisko. Bo uznały, że próbówka psy to jest dla plebsu, lepiej wykopać sobie same. I ta sytuacja mnie troszkę przeraziła, bo chciałbym widzieć swoje mrówki, a nie widzieć je ciągle zakopane w swoim mrowisku. Dlatego zacząłem trochę je przesuszać, ale mniej więcej utrzymywać, żeby była ta wilgotność. Mrówki uznały, że okej, mordeczko, i wróciły do próbówki i tak mniej więcej sobie rotowały. Czasami przechodziły do gniazda ziemnego, czasami właśnie do tej próbóweczki. I tak ich życie funkcjonowało. Aż po miesiącu wpadłem na pomysł, żeby dać im gniazdo. I tu się zaczęły moje schody, bo na początku chciałem dać im gniazdo z druku trzy D, upchałem do środka torf i mrówki go opluły. Oczywiście na początku trochę tam posiedziały, ale nie, że przeniosłem mrowisko, tylko że pojedyncze sztuki sobie tam kopały, sprawdzały i nie wiem, robiły sobie tam skłota. Ale po dłuższym czasie one wykopały sobie mrowisko pod tym gniazdem, gdzie wyobraźcie sobie moją frustrację, że jak widziałem to, to miałem taki wylew, że hej, macie fajne gniazdo, schowajcie się do niego, one nie, wolimy kamień. I to jest bardzo częsta sytuacja, kiedy umieszczamy gniazdo wewnątrz areny, bo mrówki robią sobie z niego taki kamień i pod kamieniem się, wiecie, super mieszka. I po miesiącu takiego mieszkania uznałem, że zrobię małą rewolucję i dałem tam gniazdo od myrmecji, które leżało i się kurzyło. Mrówki na początku w ogóle nie były nimi zainteresowane i potraktowały jak kamień, plus wykopały sobie nowe gniazdo. Więc moja wojna z mrówkami <laughs> przeszła na nową fazę. Aż z ogromnej frustracji uznałem, że dobra, walić to, zaryzykuję i podłączyłem gniazdo od myrmecji od zewnątrz. Usunąłem trochę też torfu i zostawiłem próbówkę z wodą, żeby mrówki miały alternatywę, że jeżeli to gniazdo wyschnie, to powrócą sobie do próbówki. I ogólnie ryzyko jest takie, że jeżeli jakakolwiek kolonia mrówek małych ucieknie mi, jest szansa, że dostaną się do naszych Odontomachus i zrobią im rzeź. Bo to gniazdo nie jest najszczelniejsze na ten moment. Co wykorzystały skoczogonki, które zamieszkały sobie u moich Odontomachus i sobie pożywiają się martwą materią wraz z roztoczami. Tymi niegroźnymi jakby co. I po długich perypetiach w końcu się udało, Odontomachus zamieszkały sobie w gnieździe i możemy popatrzeć sobie, jak mają śliczne larwy, które wyglądają po prostu jak żywe kolczatki.
Same robotnice też Odontomachus bardzo pokazywały mi, że mamy zajebiste czułeczki, mordeczko i jakbyś chciał, to możemy cię nimi walnąć. I ogólnie Odontomachus niejednokrotnie mnie uderzały tymi swoimi czułkami, no i to jest tak, jakby coś was kliknęło. Mrówki wtedy też odlatują na dalszą odległość, bo potęga palca człowieka jednak je przytłacza. Ale by było ciekawie, kiedy podmieniłem im te gniazdo, to od razu wrzuciłem tam trochę też karaczanów. No i ogólnie trafiły się większe sztuki tych karaczanów. Na ten moment już ich nie ma, ale wcześniej też widywałem, że robotnice Odontomachus potrafiły je odstraszać swoimi atakami. Więc one nawet takie bardziej wyrośnięte karaczany są w stanie upolowywać. Ale lepiej nie dawać im aż tak dużych i lepiej dawać im taki, wiecie, świeży wylęk lub takie średniej wielkości karaczany tureckie. I uznałem, że czas zrobić ten moment kulminacyjny. Nakarmimy sobie moje Odontomachus karaczanami. Będą to karaczany różnej wielkości, no i zobaczymy, jak będą reagować Odontomachus. I jeżeli spodobał Ci się ten materiał, pamiętaj, by go podbić, zostaw miły komentarz i dzięki tym osobom powstał ten film. A jak oglądasz go na Facebooku, nie zapomnij go udostępnić. Gdy podałem karaczany, moja kotka Kolusia <laughs> uznała, że będzie obserwować bardzo to, jak mrówki sobie funkcjonują i jak karaczany sobie biegają. Dla niej to jest taka telewizja z możliwością czegoś przechrupania. A z racji, że papa nagrywa, no to niewiele może zrobić, ale bardzo żywiołowo oglądała i gdy jedna z mrówek zaatakowała karaczana, to tak się zainteresowała, że aż ruszyła mi zbiornikiem. Więc mogę być dumnym tatą, który wychował kocią mrówczarkę. I widzę, że moja kolonia jest na ten moment jeszcze najedzona i nie jest za bardzo zainteresowana aktywnym polowaniem, bo na ten moment wszystkie karaczany są odstraszane i przeganiane trochę. Sama kolonia też jest zestresowana w próbówce, a nie widzę aktywnego polowania, które u nich występuje, że rzucają się w dwie, trzy, żeby złapać takiego karaczana, tylko odstraszają je, co właśnie wykonują takim kliknięciem, uderzeniem, ale nie złapaniem. Bo uwierzcie mi, one spokojnie byłyby w stanie złapać te karaczany w chwilę. I jeden nawet wszedł im do próbówki i w moment został spacyfikowany, urządlony i ledwo udało mi się złapać tę sytuację w nagraniu. I następnie po chwili został porzucony, czyli kompletnie nie są zainteresowane teraz polowaniem. Dlatego jak dotrwałeś do tego momentu, napisz Odontomachus i obejrzyj teraz, jak mrówki zrobiły rewolucję w kolonii.